Czcigodni księża, zacni kombatanci, szanowni parlamentarzyści, szanowni samorządowcy, droga młodzieży, szanowni państwo. Po raz kolejny święto Konstytucji 3 maja gromadzi mieszkańców naszego miasta pod pomnikiem czynu niepodległościowego. W polskiej tradycji 3 maja jest dniem radosnego, patriotycznego świętowania. Dniem celebrowania naszej polskiej państwowości, której trzeciomajowa konstytucja jest fundamentem. Dlaczego tak ją postrzegamy? Ponieważ symbolizuje ona oświecone, mądre i odpowiedzialne dążenia rządzących Polską do modernizacji naszego kraju. Stąd przez 123 lata zaborów trzeciomajowa konstytucja była inspiracją dla wolnościowych i niepodległościowych dążeń Rzeczypospolitej. Powszechnie przyjmuje się, że Konstytucję 3 maja uchwalono jako pierwszą w Europie i drugą na świecie, na owe czasy bardzo postępową ustawę zasadniczą. Było to ukoronowanie polskiej oświeconej myśli, zwieńczenie wysiłku wielkich osobistości, znamienitych patriotów, które do dziś jest naszą chlubą. Ta ważna data, jaką jest 3 maja, zawsze jest okazją, by wspominając dzieje pierwszej w Europie i drugiej na świecie spisanej konstytucji, zadumać się nad historią. Bowiem niespełna 2 tygodnie temu zainaugurowaliśmy obchody 600. rocznicy otrzymania przez miasto Sokołów Podlaski praw miejskich, która przypada dokładnie 20 kwietnia 2024 roku. Przez najbliższe lata, na które zaplanowano obchody jubileuszu, baczniej niż kiedykolwiek będziemy przyglądać się historii naszego miasta. Trwały ślad odcisnęło w niej powstanie styczniowe, którego 160. rocznicę obchodzimy w tym roku. Na sokołowskim rynku oddali życie za ojczyznę ksiądz Stanisław Brzuska i Franciszek Wilczyński. By upamiętnić ich ofiarę, w poniedziałek 22 maja po raz 9 wyruszy na trasę Sztafeta Niepodległości śladami księdza Brzuski. Wystartuje ona z Łukowa, by w godzinach popołudniowych finiszować pod naszym pomnikiem księdza Brzuski. Bądźmy obecni, powitajmy serdecznie uczestniczącą w niej młodzież, która jak zwykle poniesie sokołowskimi ulicami biało-czerwoną flagę.
Szanowni mieszkańcy, mili goście, którzy przybyliście do nas w tym uroczystym dniu. Z okazji dzisiejszego święta składam Państwu życzenia pokoju, pomyślności i radości z bycia Polakami. Niech będzie to dla nas wszystkich okazja, by poczuć dumę z naszej ojczyzny i jej bogatej historii. Niech dziedzictwo Konstytucji 3 maja będzie dla nas wszystkich inspiracją do budowania silnego i sprawiedliwego państwa. Niech łączy nas w szacunku dla praw i obowiązków obywatelskich oraz w trosce o wspólne dobro. Szanowni Państwo, dziękuję księdzu prałatowi Andrzejowi Krupie za odprawienie mszy i wygłoszenie homilii. Dziękuję współcelebransom za odprawianie wspólnie z księdzem prałatem mszy. Za obecność i oprawę uroczystości serdecznie dziękuję członkom orkiestry OSP Sokołów Podlaski, dziękuję pocztom sztandarowym, serdecznie dziękuję kombatantom, weteranom, a także młodzieży, harcerzom, przybyłym delegacjom. Wszystkim mieszkańcom i gościom odwiedzającym nasze miasto życzę wszelkiej pomyślności i dziękuję za przybycie.
Dziękuję bardzo.